Dlaczego mi nikt wcześniej o tym nie powiedział? Dopiero jako student dowiedziałem się, że modlitwa różańcowa ma taką wielką moc. Dopiero wtedy jeden franciszkanin wyciągnął taki mały dziesiąteczek różańca, dziesięć paciorków i krzyżyk i powiedział, żebym się modlił, bo to ma wielką moc. I wtedy zacząłem odmawiać różaniec, szczególnie jak jeździłem okazjami i nikt mi się nie zatrzymał, to wyciągałem ten dziesiąteczek i modliłem się. I wtedy ludzie mnie zabierali. Ale to był dla mnie tylko taki znak, że Matka Boża rzeczywiście wysłuchuje tej modlitwy, którą zanosimy na różańcu. Dlatego ja dzisiaj tutaj z sanktuarium Matki Bożej Ostrobramskiej z Skarżyska chcę Was zachęcić do modlitwy różańcowej, chociaż takim jednym dziesiąteczkiem. I sprawdźcie, zobaczcie, że to naprawdę działa. Czasami wystarczy odmówić jeden dziesiątek, czasami trzeba kilka lat się modlić o coś bardzo ważnego, ale naprawdę warto się modlić na różańcu. I nie mówcie, że nie wiedzieliście o tym, że różańcowa modlitwa ma moc, bo powiedziałem wam o tym. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.